Dzień dobry, dzień dobry. Przedostatni dzień kwietnia. Siewy kukurydzy u mnie przynajmniej już na finiszu. E, jeszcze mam do posiania kilka hektarów u sąsiada, ale to już prawdopodobnie jutro, bo jeszcze dzisiaj e, będę ładował kukurydzę na sprzedaż, suchą kukurydzę. Ostatnia łódka, która wyjedzie dzisiaj z gospodarstwa. E, tutaj na tym polu, które jest takie bardzo zmienne, tutaj mamy troszkę gliny, ale z tyłu, zobaczcie, jest totalna pustynia, nawet tego nie będę tam obsiewał, bo tam jest dwa metry piachu w głąb. Na ostatnim polu sieję tutaj odmianę Kraken V O dwieście trzydzieści dwieście czterdzieści, odmiana Flint Dent z przewagą Flinta i jest to odmiana grysowa. Grysy troszkę droższe na rynku niż taka typowa e, ziarnówka o dwadzieścia czterdzieści złotych, zależy od sezonu, zależy od zapotrzebowania. Może uda się z tych dwóch hektarów tutaj pozbierać łódkę, zobaczymy. Na razie nie ma tutaj co e, wiele liczyć. Te dwa hektary gdzieś tam do, dołączyły takie trochę w gratisie pod zasiewy mm, kukurydzy. Zresztą mówiłem, że sieję żyto jary, bo mi się tam trochę pozmienia e, z działkami na gospodarstwie. Nie chciałem tam siać kukurydzy. Docelowo miało być kukurydzy mniej, no ale jest trochę więcej. Domówiłem właśnie taką nową odmianę z trochę krótszym V O. Jak się nie uda na gryz, to chociażby uda się może wykosić lekko szybciej niż te dwieście pięćdziesiąt dwieście sześćdziesiąt, czyli dwadzieścia trzy M i trzysta sześć P. Pożyjemy, zobaczymy. Jeżeli chodzi o Krakena, ona jest bardzo podobna do sto dwadzieścia pięć C, które miałem w ubiegłym roku. A sto dwadzieścia pięć C ona schodziła z wilgotnością dwadzieścia trzy procent z pola, gdzie wszystko inne schodziło około trzydziestu. Z tym, że była na słabszym stanowisku też. Akurat w tym roku mam tam dwadzieścia trzy M. Zobaczymy, jak to się wszystko tutaj nam poukłada. Ale tak jak jest ta wyspa piaskowa, zresztą po prawej stronie widać też, jakie jest przecięcie. Nie obsiewam tego, totalnie to nie ma sensu. I tak czy siak gospodaruję na piachach, jeżeli już naprawdę coś odcinam, to już jest naprawdę tam totalna porażka. Mam obrobione wszędzie naokoło, tutaj akurat jeszcze u sąsiadów trwają prace na podwórku. Jakiś tam piach e, wywożą na górę. I mam poobrabiane naokoło, taki, mówię, hektar do, dosłownie wokół tej wyspy. Ale bez sensu jest się pchać w koszta i sobie robić tak naprawdę tylko i wyłącznie e, stratę. A to sobie obsieję w późniejszym terminie jakimiś tam ugorami miododajnymi. Parę złotych wpadnie w dopłaty i tyle. Bo mówię, to jest totalny piach, tutaj się nic nie chce utrzymać. Jak był słonecznik, to też słonecznik praktycznie na tym pagórku klęknął. Więc jeżeli słonecznik już pada, to kukurydzy też nie ma sensu.
Jeżeli chodzi o nawożenie, tutaj na tym po kawałku było po około dziewięć dziesięć ton pomiotu kurzego. Wiadomo, nikt tego dokładnie nie zważy, ciężko jest to tak w stu procentach określić. Trochę ryzykownie akurat na tej słabszej ziemi, ale nie starczyło mi obornika i nie miałem już gnojowicy, bo wiadomo, że tych świń przez ten sezon jesienny było zdecydowanie mniej. Teraz mam pierwszy rzut warchlaka już na tuczarni, więc znowu tego obornika trochę nam się pula zwiększy do jesieni. Jeżeli chodzi o podsiewacz, akurat na tym kawałku zwiększyłem wysiew, wysiew polidapu osiemnaście czterdzieści sześć na dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Z tego względu, że po ostatnich wynikach badań wyszły tutaj dość średnie zasobności w fosfor. Mm, zrobiłem trochę więcej lokalizacji, jeśli chodzi o tą działkę do, do poboru. Też podzieliłem sobie to praktycznie pole pięciohektarowe na trzy różne segmenty. Właśnie najgorszy piach, potem taki, taki tutaj przeskok i trochę lepszej ziemi na samym końcu. No i się okazało, że było śmiesznie, na, na mocniejszej ziemi fosforu było zdecydowanie mniej niż na tej pośredniej. Ale z tego względu właśnie tutaj tego fosforu wrzucam trochę więcej, jest, jest okazja, żeby, żeby w jakimś nawozie dorzucić, to dorzucam. A jest to ostatni kawałek, więc wyje-, wyjadę po prostu z polidapem do ostatniego kilograma. Bo po co ma stać jakieś tam dwieście kilogramów gdzieś tam w rozpoczętym big bagu. No i zobaczymy, jak tutaj się ta kukurydza będzie rozwijała. Tutaj mamy kukurydzę drugi rok z rzędu, prędzej był słonecznik, a trzy lata temu było żyto. No ten słonecznik tutaj no wyszedł w miarę dobrze, ale mówię, bardzo wynik zaniżyły te pustynie. Już wtedy stwierdziłem, że bez sensu jest te pustynie tutaj obrabiać. Wycinam taki zero przecinek osiem, zero przecinek dziewięć hektara. Szkoda ładować nawóz, szkoda marnować energię na tego typu kawałki, ale nie zgłaszam tego jako ugór z tego względu, żeby nie było zbyt dużych, zbyt dużych areałów ugoru widoczne, bo jeżeli będziemy dużo ugorów zgłaszali, to stwierdzą, że rolnicy chcą jednak ugorować, a no sorry, nie o to chodzi. Taki kawałek sobie można odciąć, że tak powiem, zrezygnować z uprawy, kiedy jest naprawdę bardzo słaby, ale w przypadku tych lepszych gleb, no to jest po prostu grzech. I leci, słuchajcie, piąta łódka kukurydzy ziarnowej, kukurydzy suchej. Pierwszy raz sprzedaję kukurydzę suchą i trochę dziwi mnie to, jak ona się osypuje. W sensie, że tu mamy praktycznie do podłogi, a tutaj praktycznie do trzech i pół blachy. Ale niech sobie na spokojnie wszystko leci. Jeżeli chodzi o kukurydzę suchą, no to sprzedają po siedemset złotych netto.
No i muszę coś wymyśleć do tych silosów dużych, bo prędzej nie sprzedawaliśmy praktycznie nic z gospodarstwa. Teraz połowa plonów wyjeżdża, bo to hektarów więcej, świń trochę mniej, rzepaków więcej, kukurydza ziarnowa teraz już też na sucho. Muszę tutaj ogarnąć jakiś system wysypywania lepszy. Ze żmijki tam się niestety nie uda w tamtą stronę. Mówię, te, ten silos akurat był stawiany u, dwanaście lat temu. Jak nie, jak nie dalej, dalej, może być już nawet piętnaście lat. Więc nikt nie myślał o tym, że będzie cokolwiek z gospodarstwa sprzedawane, tylko i wyłącznie świnie, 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 świnie. A był to pierwszy duży, duży silos. E, I co? No i teraz jest problem. Teraz jest problem, żeby gdzieś tutaj poogarniać. Muszę jakąś żmijkę ogarnąć do żniw, bo przyjdzie tutaj rzepak. I transporcik ostatni pojechał, jeszcze tyle nam tutaj zostało, plus jeszcze na Zasławce. Więc łącznie może być tutaj szesnaście, może osiemnaście ton kukurydzy suchej. Będę musiał podzwonić po skupach tutaj w okolicy, czy może ktoś to weźmie, bo na łódkę no niestety nie ma całego transportu. A w okolicy są przypchane skupy, praktycznie nic nikt nie bierze, więc mam nadzieję, że gdzieś tam się uda po prostu uda ugadać, żeby się upłynnić z tego towaru, bo tu ma i żyto w żniwa. Ale jeżeli chodzi o wynik suchej, no to wyjdzie około osiem i pół tony suchej z hektara, więc jak na te, jak na tamte kawałki w większości takie słabe, to będzie spoko wynik. Na koniec, bo przed chwilą przewoziłem środki, które dojechały. Tutaj mamy na łącznie siedemnaście i pół hektara, pak dwanaście i pół, dwa i pół razy dwa. Jeżeli chodzi o środki, mamy dicambę, mamy mezotrion, mamy nikosulfuron. Mamy tutaj pak złożony z dwóch środków, Nikity i Adigora. Jeżeli chodzi o zawartość nikosulfuronu, będę tutaj trochę dorzucał na taką działkę, gdzie mam trochę perzu. Tam, gdzie perzu nie ma, gdzie tylko i wyłącznie jednoliścienne, jest to ilość wystarczająca, ale to no pewnie nie szybciej jak za dziesięć dni. Jednak na magazynie już jest, więc jak będzie tylko i wyłącznie odpowiednia faza i odpowiednia pogoda, to będę leciał.